Jakiś czas temu jeden z widzów poprosił mnie o tutorial do Square One. Tak więc jestem. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, którym będzie właśnie ten tutorial. Wyjaśnimy sobie, myślę, wszystko, pokażę wam najprostszą metodę, w jaki sposób Square'a ułożyć. Jeżeli się wie, jak nie jest to za bardzo kostka trudna, trzeba zapamiętać trochę algorytmów, ale myślę, że sobie poradzicie. No więc tak. Ja zawsze powtarzam, że pierwszym krokiem do ułożenia kostki jest jej pomieszanie, ale nie w tej kostce niestety, bo zanim do tego przejdziemy, to musimy sobie wyjaśnić, jak na tej kostce działają notacje, ponieważ nie ma tutaj czegoś takiego jak ruchy R, L, F czy U, czy żaden z ruchów, które znamy na kostce 3x3, ponieważ kostka, jak widzicie, działa tutaj inaczej. Mamy dwie warstwy tak naprawdę, którymi operujemy i tak zwanego slasha, czyli ruch tą warstwą, która jest po prawej stronie, albo po lewej, no w zależności jak trzymamy kostkę. A zatem tak, jeden ruch w Square One składa się z dwóch cyfr zamkniętych w nawiasie. Są to cyfry wymienione po przecinku. A zatem tak, pierwsza cyfra w nawiasie odpowiada za ruch górną warstwą kostki. Teraz jak to do siebie dopasować? Jak widzicie, na kostce mamy dwa rodzaje elementów na jednej warstwie. Te małe i te duże. Zakładamy, że ten mały element to 1. Czyli jeżeli widzimy na pierwszym miejscu w nawiasie ruch 1, wykonujemy coś takiego. Czyli obracamy po prostu o 1 zgodnie ze wskazówkami ruchu zegara. Natomiast jeżeli widzimy minus 1, ruszamy w drugą stronę. I to tyle. Natomiast jeżeli widzimy 2, no to duży element to 2, ponieważ tak wnioskuję, że jest dwa razy grubszy od tych małych. A zatem jeżeli mamy do wykonania ruch 2, wykonujemy go w ten sposób, a minus 2 w ten sposób. Może jeszcze się pojawiać trójka. No i to jest bardzo proste. Jak zapewne się domyślacie, 3 to 1 dodać 2. Czyli po prostu robimy coś takiego. Najpierw 1, a potem 2. Myślę, że to w miarę proste. I tak samo, jeżeli chodzi o drugą cyfrę w nawiasie, dotyczy ona warstwy dolnej. Czyli jeżeli mielibyśmy na przykład w nawiasie, dajmy sobie na to 1,2, no to nasz ruch będzie składał się z ruchu górną warstwą o 1 i z ruchu dolną warstwą o 2 zgodnie ze wskazówkami ruchu zegara. Warto zauważyć, że wykonujemy tu ruch w inną stronę niż warstwą górną. To tak jak z U i D na kostce 3x3. U jest w tą stronę, D jest w tą stronę.
Natomiast jeżeli mamy na przykład w nawiasie minus 2, 2, no to wykonujemy tutaj minus 2 przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, a tutaj 2 zgodnie ze wskazówkami ruchu zegara. Myślę, że to jest w miarę proste i takie do zrozumienia, ale mamy w notacjach jeszcze jedną rzecz, mianowicie ukośnik i on odpowiada za slasha, czyli tak jak już Wam pokazałem, po prostu ruch tą prawą stroną czy lewą, w zależności od tego, jak trzymamy. Najczęściej będziemy trzymać kostkę tak, aby mały element był po lewej, duży po prawej, żebyśmy slasha mogli robić na prawą rękę. Tak jest, wydaje mi się, najwygodniej. A teraz, gdy już to sobie wyjaśniliśmy, możemy przystąpić do pomieszania kostki, aby potem ją ułożyć. No i jak widzimy, mamy zdziwienie, bo kostka zmieniła kształt, chociaż na początku wcale na zmiennokształtną nie wygląda. To teraz widzimy, że stało się tutaj coś nieciekawego i coś, co nam się za bardzo nie podoba. Naszym zadaniem jest tego kształtu kostce przywrócenie. Zatem jak to robimy? Najpierw łączymy duże elementy w tak zwane trójki. No nie tak zwane, tylko po prostu trójki. Czyli ustawiamy sobie tak warstwę. Ważne, aby tutaj było przecięcie na całej linii, żebyśmy mogli sobie swobodnie kręcić. I ustawiamy te duże, duże narożniki tak, żeby połączyły nam się w dwie trójki. Nieważne są na razie kolory, na to nie patrzymy. No dobra, tak nie bardzo to wyszło, może w ten sposób pokażę. Te trójki, tak żeby były trzy duże elementy ze sobą. Jest to bardzo intuicyjny etap, nie ma tutaj żadnych algorytmów, po prostu do wyćwiczenia. W ten sposób mamy jedną trójkę tu, drugą trójkę tu. Wstawiamy ją teraz na jedną warstwę, robimy coś takiego, aby powstała nam gwiazda. A tutaj patrzymy, co zadziało się tu. Jak widzimy, mamy tutaj sytuację taką, że małe elementy mamy w szóstce połączone ze sobą i dwa oddzielnie. Nam się to niestety nie podoba. My staramy się doprowadzić do tego, aby wszystkie te małe elementy były obok siebie. No i jeżeli mamy oddzieloną parzystą liczbę elementów, czyli tak jak tutaj dwa, no to sytuacja wygląda bardzo prosta, ponieważ można nią po prostu zjechać, obrócić tak, aby ta dwójka znalazła się jakby na krawędzi mniej więcej warstwy i wrócić. I mamy sytuację taką, że ósemka cała jest obok siebie. To, co nas interesuje, zaraz przejdziemy dalej, ale jest jeszcze jedna sytuacja, gdzie niestety ten mały element jest osobno i jest on pojedynczy. Nie możemy tutaj nim zjechać, bo od razu zjadą nam dwa elementy. A to nas za bardzo nie interesuje, bo nic nam to nie daje. Co robimy w takiej sytuacji? Ustawiamy sobie ten mały element przy linii slasha i tą czwórką zjeżdżamy na dół.
Najpierw dzielimy ją na pół, czyli podstawiamy tą dwójkę, tą parę i wjeżdżamy nią z powrotem. Teraz obracamy tą warstwę o jedno, tak aby na dół zjechał nam ten element i ten element i podstawiamy tu dwójkę. Wracamy, mamy szóstkę, tutaj mamy dwa elementy naprzeciwko siebie. Podstawiamy i wracamy. Mamy to samo co na tej kostce, 8 elementów w parach. Ciężko jest to trochę wytłumaczyć, jak te elementy ze sobą ułożyć. No niestety są to etapy intuicyjne, nie ma tutaj algorytmów. Trzeba się po prostu tego nauczyć przez ćwiczenie. I to nie jest jakieś trudne. Myślę, że jeżeli potraficie układać kostkę 3 na 3, to spokojnie sobie z tym poradzicie. Teraz co robimy, gdy mamy już tą sytuację? Teraz ustawiamy sobie kostkę, ustawiamy sobie tą warstwę w ten sposób, aby przedzieliła ona nam się na pół, czyli w ten sposób. Teraz podstawiamy te cztery krawędzie w to miejsce, tak aby znowu przedzieliły nam się na pół i te cztery krawędzie małe też w to miejsce, tak aby przedzieliły nam się na pół. Robimy slasha i mamy taki kształt, gdzie jak widzicie jest jedna para małych elementów naprzeciwko jednej pary małych elementów i jedna para dużych elementów naprzeciwko jednej pary małych elementów. Na górnej warstwie ustawiamy małą parę elementów do nas, na dolnej dużą parę elementów do nas, czyli w ten sposób. I robimy slasha. Teraz jak widzicie dopasowujemy kształtem do tej warstwy i mamy kostkę w kształcie sześciennym, to o co nam od początku chodziło. Do tego etapu było, myślę, w miarę prosto, tak intuicyjnie, każdy sobie z tym poradzi. Teraz zaczynają się algorytmy, ale to za chwilę. Najpierw musimy doprowadzić do sytuacji, żeby na jednej warstwie znajdowały się narożniki z jednego koloru. Jak widzicie, tutaj mamy dwa białe i dwa żółte. Tu mamy też dwa białe i dwa żółte. Musimy to jakoś zamienić. Nie możemy zrobić slasha, bo wtedy popsuje nam się kształt. A zatem robimy ruch 1, jeżeli chcemy cokolwiek ze sobą zamienić. I dopiero teraz robimy slasha, bo możemy wrócić. Mamy dalej kostkę w kształcie sześciennym. Tym elementem na razie się nie martwimy, na niego jest bardzo prosty algorytm, nim zajmiemy się na sam koniec. A teraz musimy doprowadzić do sytuacji, że będziemy mieli tylko białe narożniki na górnej warstwie. Jak to robimy? W bardzo prosty sposób. Ustawiamy sobie na przykład tutaj, tak żeby ta para miała u góry żółty, na dole biały. Tutaj robimy w identyczny sposób, czyli tylko po lewej stronie, czyli na górze żółty, po lewej biały.
No i podstawiamy żółtą parą, wracamy na dół, a białą zostawiamy u góry. Jak widzicie, wszystko się pięknie udało. Mamy tutaj tylko białe narożniki, a tutaj tylko żółte. Teraz do pełni szczęścia potrzeba nam jeszcze zamiany tych krawędzi z tymi. Na to są dwa algorytmy. Jeden prosty, drugi trochę mniej prosty, ale też w miarę. Jeden zamienia tą krawędź z tą krawędzią, co moglibyśmy na przykład podstawić tak i zamienić żółty z białym, a jeden zamienia te dwie krawędzie z tymi dwoma krawędziami. I my sobie teraz to zrobimy, wykonamy sobie ten algorytm drugi na zamianę tych dwóch krawędzi z tymi dwoma, bo zobaczycie, co się wtedy stanie. A zatem algorytm wygląda tak. 1, 0, slash, minus 1, minus 1, slash, 0 i 1. Jak widzicie, zostały nam sytuacja pierwsza w tym momencie, czyli że mamy jeden element do zamienienia tu i jeden tutaj. Na to jest inny algorytm, który wygląda w ten sposób. 0 minus 1 slash minus 3 0 slash 4 minus 1 slash minus 4 minus 1 slash 3 0 slash 0 1. Jak widzicie, wszystko się udało. Mamy już całą białą warstwę i całą żółtą warstwę. Praktycznie zaraz kończymy układać tą kostkę, jednakże teraz musimy doprowadzić tak, aby wszystkie narożniki były na swoich miejscach. Zatem tak jak mamy to na warstwie białej, czyli jak widzicie tutaj wszystkie narożniki się zgadzają, na razie na krawędzie nie patrzymy. Niestety na warstwie zielonej wygląda to nieco mniej kolorowo. Tutaj no niestety nie wszystko nam się zgadza. I teraz jeżeli chcemy pracować na ścianie żółtej i wolimy mieć slasha przez prawą rękę, nie tak jak tutaj, tylko tak jak mieliśmy tu, żeby duży element szedł do góry, możemy po prostu zrobić coś takiego, czyli robimy slasha, obracamy górną warstwę 6 razy. Teraz robimy slasha przez drugą rękę, obracamy górną warstwę 6 razy i wracamy. Mamy teraz żółtą ścianę u góry. Możemy wykonywać swobodnie na niej slasha. A zatem tak, na to jest algorytm, na dopasowanie kolorystycznie narożników.
I musimy znaleźć dwa narożniki, które są na dobrych miejscach i ustawić je z tyłu. Tak żebyśmy je mieli, tak żebyśmy z przodu mieli no, narożniki, które trzeba zamienić. Jeżeli nie ma dwóch narożników w parze, które są obok siebie, no to robimy algorytm w jakimkolwiek ułożeniu, na pewno wtedy nam się ta jedna para znajdzie. A zatem ustawiamy dwa dobre narożniki z tyłu i wykonujemy algorytm. Slash, tu zaczynamy od slasha tym razem. 3 i minus 3, slash 3, 0, slash minus 3, 0, slash 0, 3, slash minus 3 i 0 i slash. Jak widzicie, narożniki nam się zamieniły, teraz wszystkie już są na swoich miejscach. Zostają nam do zamiany jedynie te małe krawędzie. Na to są dwa algorytmy. Jeden w miarę krótki i fajny, drugi długi i nieprzyjemny. Niestety tak to właśnie jest, będziecie się musieli długiego algorytmu nauczyć. Myślę, że jest on porównywalny długością do algorytmu na parity z kostek, które mają parzystą liczbę warstw, jak na przykład 4x4. A zatem tak, żeby zamienić ze sobą dwie krawędzie, mamy dwa algorytmy. Pierwszy z nich, krótszy, zamienia te dwie krawędzie ze sobą, czyli tą z tą i te dwie krawędzie ze sobą, czyli tą z tą. Jak widzicie, te krawędzie, jeżeli nam się zamienią, no to dobrze, bo niebieski wejdzie tu, a czerwony tu. Ale tutaj czerwony wejdzie tutaj, a pomarańczowy tu. No nie bardzo nam się to podoba. Ale niestety będzie trzeba tak zrobić. I potem zostanie nam sytuacja, gdzie zamienimy niebieski z czerwonym. A zatem tak, ustawiamy narożniki, krawędzie, które chcemy zamienić tu i tu i wykonujemy algorytm. 1, 0, slash 0, 3, slash minus 1, minus 1, slash 1, minus 2, slash minus 1 i 0. Jak widzicie, te dwie krawędzie nam się ze sobą zamieniły. No i te dwa elementy zostały do zamienienia, niebieski i czerwony. Dolną warstwę mamy całą już w porządku. I teraz musimy wykonać drugi algorytm, który zamienia ze sobą tylko te dwie krawędzie, a dół pozostawia nieruszony. Ten algorytm jest dłuższy, także myślę, że wypiszę go w opisie. No ale tutaj na ekranie może też gdzieś uda mi się go wcisnąć, chociaż nie wiem, no zobaczymy. Wygląda on tak. Slash minus 3, 0 slash 0, 3 slash 0 minus 3 slash 0, 3 slash 2, 0 slash 0, 2 slash minus 2, 0 slash 4, 0 slash minus 2, 0 minus 2 slash 0, 2 slash minus 1, 4 slash 0 minus 3 slash i 0, 3. Jak widzicie, kostka jest ułożona, ale to jeszcze nie koniec, bo możemy mieć sytuację taką, że zostanie nam na przykład coś takiego, że tu jest niby wszystko w porządku i tu jest niby wszystko w porządku, ale jednak te paski są ze sobą zamienione. I teraz, żeby to zamienić, wykonujemy po prostu bardzo króciutki algorytm, czyli robimy slash, zmieniamy ze sobą środki, czyli środkiem robimy ruch o 6 i slash, mamy już wszystko na miejscu, kostka jest ponownie ułożona, ale jeszcze może być sytuacja taka, że zostanie nam coś takiego, jeden element, no taki obrócony nie tak jak powinien być. Coś, o czym mówiłem wam, że macie się tym nie przejmować, bo zajmiemy się tym później, właśnie teraz jest na to czas. A zatem robimy algorytm bardzo krótki, slash 6 0 slash 6 0 slash 6 0. I to wszystko. Żadnych innych tutaj wielkich nieprawidłowości nie ma. Nie ma tutaj parity, chyba że za parity weźmiemy sytuację, gdzie trzeba ze sobą zamienić dwie krawędzie, no bo wtedy jest na to długi algorytm, ale niestety będziecie się go musieli nauczyć. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem wszystko w miarę jasno. Jeżeli nie, oczywiście pytajcie w komentarzach. No i też piszcie, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach. Ja na jeden film do przodu pomysł już mam, ale na pewno w następnych filmach wasze pomysły też zrealizuję. Jeżeli chcecie coś zobaczyć na moim kanale, no to oczywiście bardzo zapraszam. Na teraz to wszystko, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który prawdopodobnie będzie za tydzień w sobotę. Cześć!